Gminne Centrum Kultury i Bibliotek w Iwanowicach zorganizowało w tym roku zajęcia feryjne dla dzieci i młodzieży. Zainteresowanie było duże, a oferta bardzo bogata. Dzieci wzięły udział w warsztatach plastycznych, szycia oraz zawodach sportowych na lodowisku. Dodatkowo mogły podziwiać spektakl teatralny wystawiony przez Baśniową Kapelę. Taka forma spędzenia wolnego czasu bardzo spodobała się najmłodszym, a Gminne Centrum Kultury i Bibliotek już zaprasza na zajęcia feryjne w przyszłym roku. 4 lutego w remizie OSP Maszków odbyło się spotkanie noworoczno-karnawałowe. W spotkaniu wzięli udział przedstawiciele władz gminy, radni, sołtysi, dyrektorzy szkół, prezesi ochotniczych straży pożarnych, zespoły śpiewacze, koła gospodyń wiejskich oraz seniorzy reprezentujący ośrodki wsparcia i Gminny Klub Seniora. Noworoczne spotkanie było podziękowaniem dla zaproszonych za udział w inicjatywach z zakresu kultury i spraw społecznych. Najbardziej zasłużone osoby i instytucje zostały nagrodzone statuetkami. Spotkanie zostało zorganizowane we współpracy z OSP Maszków i orkiestrą Dętę Tempo z Iwanowic. Witajcie na lekcji języka polskiego w klasie 3b w gimnazjum w Iwanowicach. Dzisiejszy temat zajęć – przysłowia. Lekcja została przeprowadzona w związku z wznowieniem działalności Młodzieżowej Poradni Językowej. Jest to blog redagowany przez uczniów gimnazjów z naszej gminy. Na blogu gimnazjaliści zamieszczają wpisy z przeprowadzonej lekcji języka polskiego. Później każdy wpis zostaje poddany ocenie przez jury, a dla autorów najciekawszego z nich Gminne Centrum Kultury i Bibliotek funduje wycieczkę do kina. Jak widać, gimnazjaliści pracowali naprawdę w pocie czoła. Ale nic dziwnego, w końcu gra jest warta świeczki. 1 marca na terenie gminy Iwanowice firma Erli Spółka z o.o. zainstalowała 5 sensorów jakości powietrza. Umieszczono je na szkołach w Widomej, Damicach, Grzegorzowicach, Iwanowicach i Sieciechowicach. Przez cały czas czujniki będą mierzyć stan jakości powietrza w naszej gminie, sprawdzając m.in. wilgotność powietrza czy temperaturę. Aktualne wyniki można sprawdzać na stronie internetowej wyświetlonej na ekranie.
5 marca w Naramie odbył się drugi Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Organizatorem był klub sportowy Nowi Narama. Główną atrakcją całego wydarzenia był bieg ku czci żołnierzom niezłomnym. Udział w nim wzięło ponad 130 osób. Uczestnicy rywalizowali w kategoriach szkół podstawowych, gimnazjów i w kategorii Open. Dodatkowo obowiązywał podział na mężczyzn i kobiety. Równolegle do biegu odbywały się pokazy broni czy ratownictwa medycznego. Uroczystość uświetnili swoją obecnością m.in. ksiądz Tadeusz Isakowicz-Zaleski czy kapitan Stanisław Szuro, jeden z żołnierzy wyklętych. Pełna relacja z tego wydarzenia już wkrótce. 8 marca wszyscy obchodziliśmy Dzień Kobiet. Jak się okazało, ta piękna tradycja jest obchodzona w naszej gminie już od najmłodszych lat. Przekonały nas o tym przedszkolaki z Sieciechowic. A od chłopaków coś dostałyście?
Tak.
Co dostałyście od chłopaków?
Lizaki.
Czyli taki standard. Ale w czymś się myliłem. Myślałem, że przedszkole to ten pierwszy, poważny moment, kiedy zaczynamy szukać tej jednej, jedynej. Jednak nie. A jak to jest z dziewczynami z przedszkola? Któreś planujecie coś dać? Macie jakąś taką upatrzoną?
Ja nie.
Nie macie?
Ja nie.
Nie macie nikt? Nie? A panią nauczycielkom daliście już coś?
Aha. Krokusy!
Krokusy. I wszystkim?
Wszystkim.
A wszystkie lubicie?
Tak.
I tak chyba najlepiej. Kochajmy je wszystkie i pamiętajmy.
Zapamiętaj sobie, dzisiaj jest Dzień Kobiet!
A jeśli już zapomnicie, to wiedzcie, że lepiej późno niż wcale. Widzimy się za miesiąc.